Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie o pierwszych pracach ogrodowych, jakie już można wykonywać w styczniu. W ogóle od czego zacząć? Dla tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z ogrodem warzywnym, o czym warto już pomyśleć i od czego zacząć całą przygodę, tak, żeby zrobić wszystko po kolei i się nie poplątać, ponieważ ja wiem, że przychodzi taki moment, kiedy tego wszystkiego jest bardzo dużo i tracimy orientację, co należy zrobić najpierw. Dlatego po kolei ze wszystkim zdążycie, to jest dopiero styczeń. Zapraszam Was na ten odcinek. Pierwszą rzeczą, jaką należy wykonać w styczniu, jest zrobienie sobie przede wszystkim planu. Plan to jest podstawa, ponieważ pozwala nam się zorientować, co uprawialiśmy, co byśmy chcieli uprawiać i jak to wszystko zaplanować. Posiadanie takiego planu bardzo ułatwia późniejsze nasadzenia, ponieważ wtedy, kiedy przychodzi czas wysiewów, nie zastanawiamy się wtedy, co, koło czego i jak miało rosnąć, tylko wszystko mamy ładnie wyrysowane. Plan dopasowujemy przede wszystkim do powierzchni, do ilości miejsca, jaką mamy, do własnych preferencji, czyli co chcemy uprawiać, czego potrzebujemy dużo, a czego nie potrzebujemy wcale. I jeśli mieliśmy już wcześniej ogród warzywny, no to musimy wziąć pod uwagę również płodozmian i dobre sąsiedztwo roślin. Takie planowanie pozwala nam wyeliminować przynajmniej w części szkodniki, które pojawią się w naszym ogrodzie, jak i również potencjalnie zwiększyć nasze plony. Oczywiście gdzieś na kartce warto sobie wypisać, jakie warzywa chcemy uprawiać i kiedy rozpocząć ich uprawę, ponieważ różne warzywa potrzebują różnego czasu na to, aby zacząć rosnąć. Niektóre popularne rośliny, takie właśnie jak pomidory czy papryki, wymagają sporządzenia rozsady. Wysadzone bezpośrednio do gruntu nie urosną nam, nie zdążą zaowocować w naszym klimacie. Dlatego warto sobie przygotować taki plan. Ja postaram się Wam na bieżąco po prostu dawać, co warto zrobić w danym miesiącu, ponieważ z doświadczenia już wiem, że terminy podane na opakowaniach producentów nasion no nijak mają się do rzeczywistości. Tak więc styczeń to jest ten moment, kiedy wyciągamy nasze kuferki z nasionami, selekcjonujemy je, sprawdzamy daty ważności, sprawdzamy, ich kondycję, możemy zrobić wstępny test kiełkowania roślin i po prostu robimy porządek. W styczniu przede wszystkim wysiewamy kwiaty i są to Wasze ukochane pelargonie, jeśli uprawiacie je z nasion. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to obserwujcie mój kanał, bo na pewno będę to robić jak co roku. Zresztą możecie sobie zerknąć do wcześniejszych filmów. Wysiewam również co roku petunie. Ich uprawa z nasion to też jest straszna frajda, więc polecam każdemu. Z kwiatów jeszcze możecie wysiewać begonię stale kwitnącą. To jest również bardzo popularna roślina balkonowa. Możecie również wysiewać heliotrop, szałwie, lobelie, lwie paszcze i żeniszki. Jeśli chodzi o warzywa, no to pierwsza połowa stycznia to jest doskonały moment, żeby pomyśleć o uprawie batatów, imbiru i kurkumy. Bataty, jeśli będziecie pozyskiwać sadzonki z batatów takich sklepowych, chcecie w ogóle rozpocząć uprawę batata, kupujecie batata <laughs> w sklepie, także musicie się uzbroić w cierpliwość i zrobić to właśnie już teraz, bo bataty sklepowe potrafią kiełkować nawet ponad 2 miesiące. One są pryskane specjalnymi preparatami, które zapobiegają kiełkowaniu. Zdecydowanie szybciej kiełkują bataty takie z własnej uprawy. One praktycznie bardzo szybko wypuszczają pędy, bardzo szybko się ukorzeniają. W zeszłym sezonie nagrałam cały cykl, jak rozpocząć uprawę batata, co potem z nim robić, aż do wkopania do ziemi, plus potem jeszcze pokazywałam Wam, co mi w ogóle wyrosło. Także zerknijcie sobie filmy na kanale. Tam o uprawie batatów jest naprawdę bardzo dużo treści. Również o imbirze nagrałam w zeszłym roku odcinek, jak rozpocząć uprawę imbiru. Również w styczniu, lada dzień, rozpoczniemy uprawę papryk. Przede wszystkim papryki ostrej. Cykl jakby papryki ostrej jest zdecydowanie dłuższy niż tej słodkiej, dlatego jeśli lubicie ostrą paprykę, to wysiejcie ją wcześniej. Ona wtedy wcześniej zawiązuje owoce i wcześniej te owoce dojrzewają. Papryki ze spokojem można jeszcze wysiewać w lutym, ale wydaje mi się, że pierwsza połowa lutego to już jest taki ostateczny termin na wysiewanie papryki słodkiej, ponieważ ona potrzebuje dużo czasu, aby dojrzeć. Tak samo rzecz się ma z bakłażanami. Jeżeli marzą Wam się bakłażany w swoim ogrodzie, to produkcję rozsady rozpoczynamy właśnie też już w styczniu. Pomimo tego, że na opakowaniu, czy właśnie nawet w internecie trafiłam na informację, żeby wysiewać bakłażany w marcu, Ale jest to zdecydowanie za późno. Z takich rzeczy na bieżąco, które możemy sobie wykonać w styczniu, to jest przede wszystkim bielenie drzewek, chociaż słońca, tym bardziej mrozu i śniegu u nas nie widać, ale jeszcze mamy cały luty i marzec, także liczę, że ta zima do nas w końcu przyjdzie. No i staramy się pilnować pogody, jeśli chodzi o zabezpieczenie naszych roślin, ponieważ ja na przykład większości roślin w ogóle nie okrywałam w tym roku, a te, które okryłam, kiedy przyszły takie większe przymrozki, no to wszystkie okrycia po prostu im zdjęłam, bo i było za ciepło. W dzień było po 14-15 stopni, to te rośliny by się ugotowały pod tymi włókninami, a co gorsza rozpoczęłyby wegetację. No i teraz jest taki problem, że przyroda zaczyna powoli budzić się do życia. I jeśli przyjdzie mróz, no to musimy zdążyć zareagować i te bardziej wrażliwe egzemplarze po prostu przykryć ponownie. Tak więc jeśli chcecie wiedzieć więcej o tym, co robić w styczniu, przede wszystkim o batatach, o imbirze, o pelargoniach, o petuniach, to zajrzyjcie na mój kanał, tam znajdziecie bardzo dużo treści na ten temat. Ja do tego jeszcze będę Wam w tym roku po kolei podsuwać, co robię, co wysiewam. Zachęcam Was dlatego do subskrybowania mojego kanału. Bądźcie na bieżąco. Jeśli film Wam się podobał, no to również zapraszam Was do komentowania i zostawiania łapek w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.